Panie pośle. Pan poseł Braun, proszę bardzo.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Bóg zapłać.
Cieszę się, że, że mój przedmówca, szanowny kolega z ław poselskich, tak jasno widzi i jednoznacznie ocenia tę sytuację. Ja chciałbym jednakowoż powiedzieć, że, że tu chyba nie ma większej tajemnicy, bo tu część z Państwa tak się zastrzega grzecznie, że nie wiadomo dlaczego <laughs> takie zmiany są wprowadzane. Jak nie wiadomo o co chodzi, no to chodzi o pieniądze i to jest klasyka gatunku. Zabrać małym, bo małych łatwo potem stłumić i, i, i poszumią, poszumią, przyjdą raz, drugi na zespół, na komisję, potem im się odechce. Zabrać małym, przenieść kompetencje do centrali po to, żeby obdzielić dużych misiów. Ja, wyprowadźcie mnie Państwo z błędu, ale rozumiem, że taki mechanizm. Ja nie pracuję w spedycji, transport znam jako pasażer, no ale <laughs> wieloletni, ale już w kampanii politycznej dwa tysiące piętnastego roku wyrażałem pogląd, że dla Rzeczypospolitej lepiej będzie, jak będzie więcej firm spedycyjnych, a mniej korpusów ekspedycyjnych i to powinna być polityka państwa polskiego. I chciałbym zaznaczyć, że chociaż nie uzurpuję sobie żadnej kompetencji fachowych w tych dziedzinach, które Państwo reprezentujecie, i strona tak zwana społeczna, chociaż mnie zawsze trochę dziwi, śmieszy i trochę mnie gniewa to określenie strona społeczna. Co to znaczy jakaś strona? No naród, no Polacy, tak? To oni tu są gospodarzami, nie są żadną stroną. To my ich reprezentujemy tutaj ewentualnie mniej, bardziej udolnie. Ale wszyscy się do tego jakoś przyzwyczaili, do tej relacji, która to trzeba wyraźnie powiedzieć. Ona jest szkodliwa, jeśli idzie o polskie tradycje narodowe, wolnościowe, tradycje wielkie polskiej przedsiębiorczości. To jest świat postawiony na głowie, że przychodzą, przepraszam, pokorni tutaj chłopi z, z adresem do cara, a pan ewentualnie przez swoje sługi wyda albo nie wyda zezwolenia. Ja wiem, że państwo z kolei, strona rządowa, urzędnicza, jesteście między młotem a kowadłem, to znaczy działacie w parametrach, no właściwie też nie, niemożliwych, w układzie, z którego nie możecie wybrnąć, wyjść z twarzą, ani jako ludzie, a Polacy, wierzę, ani jako urzędnicy. To jest, to jest układ niemożliwy, to znaczy eurokołchoz. Ale miejcie tę świadomość, miejcie tę świadomość, że tutaj nie przemawiacie do starszych i mądrzejszych, którzy gdzieś tam w górnych warstwach stratosfery starają się właśnie urządzić nam wspaniały nowy świat, tylko przemawiacie państwo do Polaków i w związku z tym nie bierzcie na siebie obowiązku dorabiania wymyślnych teorii do złej praktyki. Mówiąc krótko, błagam, skoro to jest sytuacja, z której trudno nam z dnia na dzień wybrnąć, bo to jest węzeł tak skomplikowany, że tu są właśnie i siły wewnętrzne, wielkie interesy i międzynarodowe, ale dlaczego jeden czy drugi normalny, jak mniemam ciągle Polak urzędnik, ma udawać, że to jest wszystko w porządku? To nie jest w porządku. To mali, co znowu jest niewłaściwą nomenklaturą. Jacy mali przedsiębiorcy? Dla mnie każdy przedsiębiorca jest wielki, tak, bo on nie musi prosić innego o pensję, tak, bo to on na nas zarabia. To z całym szacunkiem dla urzędniczego trudu, ale to państwo tutaj wypracowujecie cokolwiek, a w urzędach to się tylko przepala. To się tylko przepala. Tam się nie tworzy dochód narodowy. On się tworzy tutaj w, w, na dole, gdzie państwo ciężko pracujecie. I w związku z tym ja bym chciał zdiagnozować po pierwsze z zewnątrz, tak? Bo tutaj przystąpiłem do tego zespołu, jestem w biegu między różnymi posiedzeniami, ale może dobre jest takie spojrzenie z zewnątrz. No tak to widzę. Zabrać małym, zabrać małym, żeby dać dużym, no i żeby to zrobić, to trzeba odebrać stowarzyszeniom, waszym zrzeszeniom regionalnym, prowincjonalnym, trzeba im odebrać prawo do gospodarowania własnym czasem i własnymi siłami, tak? I trzeba to przenieść do centrali i tu będzie centralne okienko. No nie, no to w tej sytuacji to państwo jesteście, tłumacząc to, dorabiając do tego teorię, jesteście państwo strona rządowa, urzędnicza. No bardzo przepraszam, ale jesteście na poziomie jakiegoś takiego podwykonawczego Judenratu, który przekłada na nasze zarządzenia, które tam Himmler z Goebbelsem przygotowali, prawda, gdzieś w Eurokołchozie. I my sobie to wyraźnie powiedzmy, że to nie jest Polska, w której chcemy żyć. To nie jest Polska, w której chcemy mieszkać, prawda?
Dziękujemy, panie pośle. Dokładnie tak jest, takie stanowisko.
Jak to się ma do konstytucji biznesu?
Takie stanowisko jak najbardziej podtrzymujemy.
Otóż to.
Panowie posłowie się wypowiedzieli. Proszę bardzo, pani dyrektor teraz odpowie, dlaczego takie propozycje, dlaczego sugestie stowarzyszenia reprezentowanego przez pana Litwińskiego, które w jakiś sposób dotarły do, do, do odpowiednich instytucji państwa i spowodowały jakby ten niepotrzebny zamęt. Dlaczego to wszystko, po co to, komu to służy?
Tak, z wnioskiem formalnym, przepraszam, z wnioskiem formalnym, panie przewodniczący, że ponieważ to znowu tak z zewnątrz, że nazwisko Litwiński tutaj brzmi jak imię jakiegoś imperatora, ja przypuszczam, że może, może byłoby dobrze, żeby na tym zespole zapoznać się z osobą i z, z dorobkiem i z planem życiowym pana Litwińskiego.
Proszę bardzo, pani dyrektor. Proszę bardzo. To za chwilę będziemy się zapoznawać
Czy zespół nie mógłby, ale niech on tu siądzie, skoro to on jest takim ukrytym bohaterem z cienia całej tej historii.
i na pewno zaprosimy również na następne posiedzenie pana Litwińskiego, żeby w jakiś sposób też się nam zaprezentował.